Środa, 17 września. Czytanie karty dnia przewodnika na dzisiaj z talii Droga Duszy Konrada Hojana. Zadałam Wam pytanie, do czego Wam są potrzebne te odczyty. Odpowiedzieliście przeogromnie dużo dobrych słów. Zainspirowaliście mnie do tego, żebym faktycznie nadal kontynuowała te odczyty. Ale chcę, żebyście pamiętali i wiedzieli o tym, że główny autor, Konrad, robi odczyty i codziennie losuje osobę, dla której będzie robił odczyt taki osobisty na jego fanpage'u Droga Duszy. I to jest bardzo ważne, żebyście o tym pamiętali, bo ja tylko robię takie codzienne, małe, takie zajaweczki, żeby Was zatrzymać i pokazać Wam, co na dzisiaj dla Ciebie może być istotne i czy to będzie dla Ciebie informacja wyższej wagi, czy tylko taka, żeby się zatrzymać. A dzisiaj środa, uzdrowienie. Uzdrowienie. Zobaczyłam tutaj w tym uzdrowieniu tak naprawdę wiele aspektów, bo to oczywiście w pierwszym aspekcie, tym, który i Tobie z pewnością się rzuci w oczy jako pierwszy, to jest uzdrowienie ciała. Ale uzdrowienie ciała to jest tylko konsekwencja uzdrowienia duszy, jej zadanych wcześniej ran, drogi, którą wybrała, ustanowienia tej drogi, uświadomienia sobie tej drogi. Kiedy dotkniesz swojej duszy i uzdrowisz jej, zaczynają się uzdrawiać rzeczy w materii. No bo jak wiesz, dusza jest energią. Uzdrawiając energię, uzdrawiasz też materię. I co się dzieje? W materii, czyli w tym, w czym ty w codzienności jesteś, zaczynają się uzdrawiać idee, czyli Twoja praca, Twoje związki, wszystkie rzeczy, które do tej pory Cię blokowały, teraz nagle stają się otwarte i pokazują Ci, jak wiele masz możliwości, jak szereg rozwiązań przychodzi do Ciebie. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz to jest uzdrowienie Twoich relacji. Uwaga, począwszy od relacji samej ze sobą, po relacje z bliższymi i dalszymi. Tego Ci życzę. Mogłabym o tym opowiadać, bo ja jestem straszna gaduła, jeśli chodzi o duszę, ale mogę mieć tylko 3 minuty. Więc życzę Ci uzdrowienia na wszystkich poziomach i w szerokiej płaszczyźnie i perspektywie. Z miłością, Katarzyna Hojan.